W Stalowej Woli, w Jaworznie, w Kozienicach, we Włocławku. Mówię o kontynuacji budowy terminalu gazowego. Mówię o projekcie już rozpoczętym tysiąca kilometrów gazociągów, a także o magazynach na gaz. Ich pojemność zwiększamy do końca roku dwa tysiące czternastego z niewiele ponad pół, półtora miliarda metrów sześciennych do blisko trzech miliardów metrów sześciennych w ciągu tych dwóch lat. Także interkonektor, a więc to połączenie energetyczne między Polską a Litwą z udziałem środków europejskich. Powinniśmy tę inwestycję zakończyć w roku dwa tysiące dwudziestym, ale zaczynamy ją w tej chwili. I rozbudowa terminalu naftowego w Gdańsku. Jeśli sumujemy to na te siedem lat, na sześćdziesiąt miliardów złotych, to będzie także przekładało się na konkretne miejsca pracy już od roku dwa tysiące trzynastego. Skończyliśmy pracę nad ustawą, która budzi wiele emocji, nad ustawą o gazie łupkowym. Znacie Państwo, szczególnie jeden parlamentarzysta zawsze nam przypomina o tym, jak ważny jest gaz łupkowy, ale nie musi nam przypominać, bo wiemy, jakie nadzieje Polacy wiążą z naszym narodowym źródłem energii. Gaz łupkowy to także bezpośrednie inwestycje spółek Skarbu Państwa, P G N I G, Orlenu, Lotosu, K G H M-u, Tauronu. To także budowa trzech kopalń. I do dwa tysiące szesnastego roku zakładamy, że te inwestycje osiągną także poziom pięćdziesięciu miliardów złotych. Ta ustawa musi stać się przedmiotem naszej wspólnej debaty, bo ustawa o gazie łupkowym nie może być własnością rządu tego ani przyszłych, ponieważ ma być tym zabezpieczeniem energetycznym i finansowym dla wszystkich Polaków. Dlatego będę zwracał się do wszystkich sił politycznych w parlamencie, aby z najlepszą wolą i z taką determinacją dyskutowali o projekcie, który rząd przedstawi w najbliższych dniach. Będziemy otwarci na wszystkie propozycje, które będą służyły optymalizacji tego projektu, zdając sobie sprawę, że efekty finansowe z wydobycia gazu łupkowego to jest przyszłość, przyszłość, o której myśleć mogą każda z sił politycznych, jako o swojej przyszłości.
Ty, gdzie on kurde znajdzie tyle łopat do wykopywania tego gazu?
Dlatego tym bardziej powinniśmy się razem skupić nad tym projektem. Będziemy kontynuowali ten najbardziej rozwinięty projekt narodowy, infrastrukturalny, który w odczuciu wielu dostał zadyszki po Euro dwa tysiące dwanaście. Mówię o autostradach i drogach krajowych. Znamy wszyscy dramatyczną historię niektórych firm budowlanych.
I wiemy, jak ważne jest w tym przypadku również kontynuowanie inwestycji mimo tej przerwy pomiędzy jedną perspektywą a drugą perspektywą europejską.
Ja już nie wytrzymam, jak on nudzi. Ja to chociaż w czasie swojego expose to zemdlałem, no.
Dlatego szukamy tutaj też mobilizacji środków i szybkiej procedury przetargowej, projektowej po to, aby pieniądze, o których mówiłem w punkcie inwestycje polskie, mogły pracować, zacząć pracować natychmiast, żeby nie czekały, zanim projekty będą gotowe.
No chyba postrugnę. Co za matoł z niego. No sam zobacz.
Chcę tu wspomnieć
Tadziu, nie nerwuj się.
o latach dwa tysiące dwunastym, o końcu tego roku do dwa tysiące piętnastego, a więc za te lata, kiedy będziemy, jak sądzę, odpowiedzialni.
Złość piękności szkodzi.
To jest czterdzieści trzy miliardy złotych powinniśmy zainwestować w kontynuację programu autostradowego i krajowego, i, i dróg krajowych. Dla przykładu powiem, że przetargi w dwa tysiące dwunastym ogłosimy dla obwodnicy Poznania, dla tej części brakującej w dwa tysiące trzynastym roku, dla dalszego, dalszego odcinka A jeden Tuszyn-Pyrzowice. W dwa tysiące trzynastym ogłaszamy przetarg na obwodnicę Marek, na dokończenie S siedem z Gdańska do Warszawy, przetarg na S dziewiętnaście Rzeszów-Lublin, a w latach dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym S pięć Poznań-Wrocław i S siedem Warszawa-Kraków. Będziemy także inwestowali, szukając również możliwości europejskich, w modernizację kolei. To jest jeden z najbardziej rozczarowujących projektów, jeśli chodzi o ostatnie lata. Polacy czują się rozczarowani, ponieważ toczące się dość długo inwestycje kolejowe powodują to, że bardzo długo jeździmy w niekomfortowych warunkach polskimi pociągami. My tę cenę płacimy, cenę dyskomfortu pasażerów, po to, aby ta modernizacja przyniosła wreszcie efekty, które sfinalizujemy między innymi ogłoszeniem kolejnych przetargów na zakup nowego taboru dla P K P i to także w dwa tysiące trzynastym roku, a więc w tym roku teoretycznie najtrudniejszym. Mówimy tutaj o zaangażowaniu w latach dwa tysiące trzynastym dwa tysiące piętnastym trzydziestu miliardów złotych w modernizację kolei. Trwa walka o budżet unijny, jak Państwo wiecie. Zapowiadaliśmy, wierząc w swoją skuteczność w Europie, że trzysta miliardów złotych to jest to satysfakcjonujące minimum. Mówimy o latach dwa tysiące czternastym dwa tysiące dwudziestym.